Kogo zobaczymy w roli druhny?
Zobaczysz.
Wiem, że będzie e, pani Aldona Wejchert, to już mam takie informacje, a kto jeszcze?
E, zobaczymy. To znaczy nie chcę tego teraz dzisiaj ujawniać, nie chcę ujawniać absolutnie listy gości, tym bardziej, że ona też może się zmienić, dlatego że powiem Ci, Karolina, że wiele się wydarzyło przez ostatnie dni, bo w związku z, e, z tym, że jest dzisiaj uznane, że jest kolejna, druga fala kowida, w związku z tym nastąpiły pewne obos- obostrzenia, w związku z tym na przykład osoby, które stoją na czele ogromnych firm czy korporacji, czy też pełnią w nich bardzo ważną rolę, dostały apel o to, żeby nie spotykać się w większych gronach, żeby nie wyjeżdżać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego my też całe wesele zorgani- zdecydowaliśmy się zorganizować tylko i wyłącznie na zewnątrz.
E, a dlaczego nie w Polsce?
Wiesz co, chcieliśmy, e, chcieliby być, chcieliśmy być sami w odosobnionym miejscu. Mało tego i co najważniejsze, w miejscu, gdzie na początku <laughs> października mamy gwarantowaną dobrą pogodę. O to nam jednak bardzo, e, na tym nam bardzo zależało, żeby przedłużyć lato, a poza tym, żeby, wiesz co, naszym gościom pozostawić też w nich takie niezapomniane e, wrażenia i takie niezapomniane momenty, żeby zawieźć ich do miejsca, w których nikt nie był wcześniej. U nas również goście są poproszeni o nieprzynoszenie żadnych prezentów ani żadnych kwiatów, dlatego że na, dla nas najważniejsza jest obecność naszych gości. I nic poza tym się dla nas nie liczy, oprócz tego, że naszym największym marzeniem, tak jak już powiedziałam wcześniej, jest stworzyć taki czas, który wszyscy, słuchaj, do końca życia będziemy pamiętać.